Najczęstszymi przyczynami szkód w mieszkaniach są zalania. W wyniku awarii instalacji wodnej, kanalizacyjnej wewnątrz mieszkania, ale również na zewnątrz, na przykład u naszego sąsiada, czy też pionów instalacji wodnej czy kanalizacyjnej w bloku. Zalania to około 60% zgłaszanych szkód. Kolejną przyczyną to pożary. Tych pożarów jest znacznie mniej, to około 10-15% zgłaszanych szkód. Jednak trzeba podkreślić, że pożar w mieszkaniu może doprowadzić do całkowitego jego zniszczenia i szkody pożarowe w mieszkaniach najczęściej są dużych rozmiarów, to kilkaset tysięcy złotych. W Compensie likwidowaliśmy ostatnio szkodę, która wyniosła 560 tysięcy w wyniku pożaru. Mieszkanie musiało być odkupione. Inne szkody, które wydarzają się w mieszkaniach, spowodowane są przepięciem elektrycznym, wyładowaniem atmosferycznym, gdzie ulega niszczeniu sprzęt elektroniczny, ale również wybuchy różnych, czasami dziwnych urządzeń, takich jak hulajnoga. Nigdy byśmy nie łączyli tych dwóch elementów, jak hulajnoga i wybuch. Ale zdarzają się również bardzo groźne w skutkach wybuchy butli gazowych albo wybuchy instalacji gazowych w blokach, które są bardzo groźne, bardzo niszczycielskie. W wyniku wybuchu gazu potrafi być zniszczony czasami cały budynek. Nie przed wszystkim możemy się zabezpieczyć, ale jest kilka punktów, które możemy przestrzegać, zwłaszcza jak wyjeżdżamy gdzieś dalej i na dłużej. Na przykład możemy zakręcać wodę w zaworze głównym, ciepłą i zimną. Jeżeli dojdzie do awarii naszej instalacji, mamy szansę, że wtedy nasze mieszkanie nie ulegnie zniszczeniu, nie zalejemy też sąsiadów. Możemy oczywiście wyłączyć prąd, ale musimy pamiętać, że wtedy nie będzie działała lodówka. Nie wszyscy to robią, ale musimy być trochę bardziej uważni, zanim wychodzimy z domu. Sprawdzić, czy nie zostało nic na kuchence gazowej, czy płyta elektryczna jest wyłączona. Oczywiście bardzo dobrze jest posiadać polisę ubezpieczeniową, która nie zabezpieczy nas przed szkodami, ale da nam ochronę, że jak do tych szkód już dojdzie, to po prostu dostaniemy odszkodowanie i będziemy mogli szkody naprawić. W przypadku nietypowych zdarzeń dobrym rozwiązaniem jest polisa All Risk, czyli ubezpieczenie od wszystkich ryzyk. W tym ubezpieczeniu ubezpieczamy się od wszystkich zdarzeń, jakie mogą się wydarzyć, poza tymi, które są wyraźnie wyłączone w ogólnych warunkach ubezpieczenia. I tu bardzo ważnym jest dokładne przeczytanie ogólnych warunków, żebyśmy te wszystkie wyłączenia zapoznali się z nimi i je zrozumieli. Te nietypowe przypadki mogą być naprawdę bardzo różne, przez pożary, wybuchy, ale również upadek meteorytu.